Cześć. Mamy, na mamy nadzieję, że te święta się Wam podobały. Że pet shopy <laughs> dostaliście jakieś tam. Ja właśnie do- przyszłam na święta tutaj. No i mam nadzieję, że jakieś pierwsze kształty są. Nie wiem, Comic Con. Nie jestem pewna, czy ktoś dostał Comic Cona. Savannah Reed też. Ale tam nie są to najważniejsze figurki, nie trzeba ich mieć. No i... No i już nie gadaj tyle. Au. Mhm, mhm. I mam nadzieję, że święta były spędzone z rodziną. I trochę <laughs> było śmiesznie na świętach, bo u mnie to cała komedia była. No i było fajnie nawet. Babcia u mnie była, mama oczywiście i pies. Pies, <laughs> który też dostał prezent i sobie sam rozpakował, uwierzcie. E, taka folijka była. Au. Jak ze sklepu takie smakołyki dla psa. No i sobie sama to rozpakował. Rozpakował. A ja tam dostałam torebkę Violetty do kolorowania. Mm. Auć. E, no i mam nadzieję, że wam też się święta podobały. Te oczywiście. Bo następne to są za jakieś... za jakieś bardzo dużo dni. Ja na, ja na następne święta będę miała siedem lat. Teraz mam sześć i pół. No prawie siedem. I uwaga, uwaga, następny filmik będzie o prezentach urodzinowych. W poprzednim odcinku, jak ja też nakręcałam, to właśnie zapomniałam o tym powiedzieć. No i pa!